Siemanko, hejka Maciek, co tam, jak tam leci? Powiedz mi Maciek, czy u ciebie też tak grzmi? To jest. Tu jest. Bo mnie tak grzmi, że nie, nie wiedziałem w sumie, czy odpalać streama, czy nie. Gitara. No i git w takim razie. Nawet nie pada. Aha. Nieźle. Znaczy niby pada, a grzmi co jakiś czas, więc wiesz co, nie, nie ma tak, że cały czas grzmi, czy coś w tym stylu. Hmm.
Co porabiałeś, Maciuś? Jak tam leci? Jak tam weekendzik minął? Wszystko wyrenderować. O, dawaj, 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 dawaj. Co ty się kurwa dławisz? Czym ty się tak dławisz? Co ci kurwa boli? Wytłumacz ty mi. Nie wiem, widzowie, co ją boli. Ło. O nie, są ustawienia. Mnie jedynie boli, że ta karta w sumie działa tak, jak działa. Co to jest to wszystko? To jakaś chata, której wcześniej nie było chyba. O, jakieś skiny, zajebiście. Ktoś sobie już wylądował dawno temu.
Łukasz Sadłowski polubił stream.
Łukasz, dzięki bardzo za reakcję pod transmisją. PepoHi. Co tam u ciebie, byczku, jak tam leci? U, pompa. Kurde, gdzieś sobie łazi. Aj. Tak mi się wydawało, że tu le leciał. A na ile to prawda, to szczerze nie wiem. Nie widzę nikogo, więc może tu nie poleciał. Czemu mi to zamieniło miejsce? Jak dobrze pamiętam, to miałem w ustawieniach ustawione inaczej. Powiedzcie mi, czy są jakieś ewentualne lagi widoczne, czy coś...
Jan Modrem polubił stream.
O, to za pompa. Jan, dzięki bardzo za reakcję pod transmisją PepoHi. Co tam u ciebie, jak tam leci, byczku? O. On to poleciał. Gdzieś, gdzieś, gdzieś jestem, kurde, ślepy. Na drzewie sobie siedzi. Lol. Czyli on poleciał na drzewo, oni tutaj do mnie. No to nice. Chłopcu strzela, mnie tam nie ma. To tak jak mówiłem, no, no, no nie znam tego, nie wiem, co tutaj można zrobić. A sobie mogę zjeść. Dla chypy. To chyba też. O, nade mną jest jeszcze skrzynka. Słyszycie, jak grzmi? Słyszycie to na pewno. To chłop dalej strzela. Ktoś się uczepił. Zaraz widzowie sprawdzimy naszą, umie-, naszą, naszą, moją umiejętność strzelania z A W P w tej grze.
Jeju. Fajnie, że znajduje się na dachu.